Siemandero, siemandero, witam was w kolejnym już filmie. Słuchajcie, no W G nas dosyć mocno rozpieszcza. Chyba chcą yy, naprawdę nakłonić ludzi do siedzenia w grze, to po pierwsze. Po drugie, chcą bardzo dużo zarobić na skrzynkach, co jest oczywiste. Yy, informacje o skrzynkach są na głównej stronie, ale kody, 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 jeszcze raz kody. Yy, kolejna atrakcja przygotowana dla nas to jest dwanaście dni pancernych. I nie będę wam tego wszystkiego czytał, przeczytałem to i w skrócie w różnych miejscach będą pojawiały się kody przez dwanaście dni. Z tych kodów można wygrać ciekawe rzeczy w grze oraz ciekawe rzeczy, no takie fizyczne, poza grą. Yy, Ja codziennie, wydaje mi się, będę publikował w filmie kod, który będzie odpowiedni na ten właśnie dzień. Dzisiejszy dzień jest pierwszy, bo trwa to od jedenastego, czyli do dzisiaj i kończy się dwudziestego drugiego grudnia. Co to oznacza? Słuchajcie, nie musicie codziennie wpisywać jednego kodu. Można podobno wpisać w różnej nawet kolejności kody przed dwudziestym drugim grudnia, więc prawdopodobnie dwudziestego pierwszego grudnia również zrobię wam film, gdzie będą wszystkie te kody i wtedy od razu można je wpisać. Dzisiejszy kod zaraz zobaczycie, jak wygląda. Najpierw tylko powiem, że oprócz yy, różnych rzeczy w grze, nie wiem co daje dzisiejszy, zaraz zobaczymy. No można jeszcze wygrać dwa laptopy Alienware, można dwa fotele wygrać, zestaw pojazdów oferowanych w ramach kalendarza adwentowego, dziesięć plecaków, dwanaście pudełek kolekcjonerskich ze sklepu W G, dwa plakaty, mnóstwo dni dostępu do konta premium i wszystkie czołgi premium w grze tutaj również będą losowane. Co trzeba zrobić? Otóż te kody należy wklepać, wiadomo, tutaj, czyli trzeba się zalogować. Jak widzicie, jestem już zalogowany, tak, czyli teraz klikamy to. Aktywuj kod Wargaming. Dzisiejszy kod wygląda tak. Ja go wkleję też gdzieś tam w pierwszym komentarzu, powiedzmy, pod tym filmem. No i wykup, zobaczmy, czy to zadziała. Uwaga. Dziękujemy, aktywowany, dobra. To nie wszystko jeszcze, najpierw sprawdzimy w grze, co mi to dało w ogóle. Uwaga. Tu są jakieś zaproszenia. Co to dało? Dodano kamuflaż wielokolorowy, jasny, zasadzka zebra. Orzesz kurka wodna.
To ja nie miałem takiego kamuflażu. Z-, kamuflaż, zasadzka zebra. Nie wiem, nie wiem, który to nawet jest. Myślałem, że to da coś fajniejszego, <laughs> mówiąc szczerze. Kurczę. Kamuflaż z efektem wow. Może to to jest? <laughs> Kamuflaż z efektem wow. Jak Jack Wolfskin wygląda, takie te... <laughs> Zobaczcie. Chyba Jack Wolfskin za... troszeczkę tu posmarował. <laughs> Poznajecie ten znaczek. Chyba. Yy, dobra, nie wiem, gdzie jest ta zebra. W każdym razie dzisiejszy kod daje tylko kamuflaż. Ale to nie koniec, moi drodzy. Oprócz tego te kody trzeba wklejać tutaj. Kampania Glam to się nazywa. Jak klikniecie, link do tej strony, gdzie trzeba kliknąć, też oczywiście będzie w pierwszym komentarzu. Pojawia się takie okienko. Powiem szczerze, że ja jako człowiek starej daty i zacofany nie mam pojęcia, co to jest. W każdym razie wywnioskowałem, że te kody tutaj trzeba wklepywać, czyli klikamy i proszę bardzo, wklepujemy ten kod. Kontynuuj. Aha, i tutaj trzeba wpisać swoje dane. Rozumiem. Czyli tu trzeba wpisać swoje dane prawdopodobnie, no bo jak wygramy tego laptopa, to żeby wiedzieli, kto to jest. Tu jest, jeżeli ktoś angielskiego nie zna, no ale nie, no tu chyba nie trzeba, no dobra, może trzeba wyjaśniać. Tutaj wpisujecie nick z wot, z tego co widzę, tutaj imię i nazwisko, tutaj swój e-mail, tutaj adres, czyli pamiętajcie, adres to jest ulica i numer. Oprócz tego wpisujemy również miasto. Zip oznacza kod, kod pocztowy. Wydaje mi się, że bez tego myślnika można wpisać polski. A kurka, to co to znaczy, to nie mam pojęcia. Postcode. No bo to zip code zawsze jest kod do miasta. Nie wiem, niech ktoś wyjaśni. Country to wiadomo, że wybieramy Polskę i numer telefonu. Prawdopodobnie trzeba wpisać tutaj, zresztą tam jest napisane dużo tych kodów. Jak to wszystko powpisujecie, to wtedy macie szansę na wygranie różnych nagród. No i to tyle. Koniec newsa chyba. Yy, oprócz tego yy, informacja jest dla Was taka, że w piątek trzynastego oczywiście zrobimy sobie opening paczek, dlatego że w tym roku community kontrybutorzy również dostaną, tak jak w zeszłym roku, po dwieście paczek. Niestety, moi drodzy, Po pierwsze, nie możemy rozdawać wam tych paczek, po prostu to jest na nasze konta i nie da się tego zrobić. Ja bym bardzo chętnie na przykład zostawił sobie pięćdziesiąt, bo mam full golda na koncie, nie potrzebuję, a sto pięćdziesiąt wam rozdał, no ale nie można tak, nie można tak też, bo pytałem robić, żeby zakupić dla was paczki i na przykład po jednej rozdawać. Jak gramy na streamie, chciałbym, żeby każda osoba, która ze mną zagra Pluton, dostała przynajmniej jedną paczuszkę, a jeżeli coś tam jakieś osiągnięcie zrobi, no to wtedy więcej, ale przynajmniej jedną. Niestety nie da się tak zrobić, ale film odnośnie nagród tych streamowych i konkursowych, bo będą konkursy w święta, jeszcze będzie. Dlatego nie chcę wam mieszać w głowie. No, także króciutko sumując, codziennie do dwudziestego drugiego będzie jeden kod, trzeba go wpisać. Dzisiejszy kod yy, wklepany tutaj dał tylko kamuflaż, może jutro będzie coś lepszego. No i to tyle. Yy, oprócz tego te kody warto wpisywać tutaj, kampania Glam. Żegnam się z wami, moi drodzy. Chociaż trzeba przyznać, że szansa pewnie na wygranie tego, bo jeżeli tutaj dali tylko trzydzieści razy siedem dni dostępu do konta premium, no to mało tych nagród chyba będzie. A na przykład dali tylko jeden zestaw wszystkich pojazdów oferowanych w ramach kalendarza adwentowego. No, powinno być tego więcej, nie? No jakby było tutaj, nie wiem, pięćdziesiąt takich zestawów, to by było wow, no jest jeden. W każdym razie to tyle. Mam nadzieję, że wszystko jest zrozumiałe, chociaż filmik dosyć chaotyczny, bo e, przyznaję, że już tyle tych informacji ciągle jest e, nam podawane, że się powoli gubię. Jeżeli e, nie chcecie czekać na informację, jaki kod jest, tylko chcecie sami e, go znaleźć, czyli jutro na przykład, czy pojutrze, no to musicie sobie ten artykuł przeczytać. Żegnam się z wami, do usłyszenia.